Siema, witam was w odcinku takim, którą pokażę moją grę. No to gra jest stworzona przeze mnie. Coś podobnego do gry Świstaka. Wymagania. Komputer napędzany chomikami. Sekunda, wyłączę ten notatnik jeszcze. Wersja gry 1.1 alpha. Ciągle dwa razy klikam. W następnej wersji gry. Nowe questy, nowa umiejętność, usunięcie wszystkich bugów, magia, możliwość uczenia się umiejętności magicznych, więcej poziomów bohatera, punkty statystyk. To mogę usunąć, bo to już jest w tej wersji. Dobra, w poszukiwaniu jaja smoka. Mam ważne początkowe skille. Cięcie mieczem, 3 damage'a, cięte obrażenia, damage, rzut włócznią, 3 damage'a, dystansowy damage. Super ważne klasy. Wojownik plus 2 siły, minus 1 zręczności, plus 1 inteligencji. Elf minus 1 siły, plus 2 zręczności, plus 1 inteligencji. Mag minus 1 siły, minus 1 zręczności, 3 inteligencji. Krasnolud plus 3 siły, minus 1 inteligencji, minus 1 zręczności. Minus, trzeba samemu dopisywać punkty statystyk. Poziomy. Bo żeby wbić poziom drugi, potrzebne jest 100 punktów doświadczenia, a tu jest do którego to będzie trzeba automatycznie modyfikować samemu. Na razie jest piąty level max. No i tak to wygląda, te wszystkie statystyki. Za każdy level dostajemy 2 punkty statystyk. Spis wszystkich broni. Drewniany miecz 3 obrażeń ciętych, twardy drewniany miecz 4 obrażenia cięte, tępy żelazny miecz 5 obrażeń ciętych, ostry kamienny miecz 7 obrażeń ciętych, żelazny miecz 6 obrażeń ciętych. Tarcze, złamana tarcza nic nie robi, żelazna tarcza nic nie robi. Włócznie, patyk 4 obrażenia dystansowe, ostry patyk 5 obrażeń dystansowych, włócznie z kamiennym grotem 7 obrażeń dystansowych. Przedmioty, które trzeba połączyć. Nie, nie, nie ta wersja gry, kamienny grot. Dobra, idziemy dalej. Bohater. Poziom. Tutaj wszystko się dopisuje. Jak się na przykład wykona jakiegoś questa. Jak się wykona jakiegoś questa na przykład, to tutaj trzeba dopisać punkty doświadczenia, które się dostaje. I w razie W, no, jakiś poziom. Statystyki. Tak. Tutaj dopisujemy nasze statystyki, na przykład powiedzmy takie coś. To jest powiedzmy, no to jest ten, jak on się nazywał, no elf.
No i no kolejne ważne. Dwa siły równa się 1 plus 1 damage więcej z broni ciętej i broni obuchowej, plus 2 zręczności równa się damage plus 1 damage więcej z broni dystansowej, plus 2 inteligencji, plus 1 damage więcej z umiejętności magicznych. Dobra. Ogarnęliśmy na razie dwa ważne, to już chyba było. Szkoła umiejętności. Tutaj możemy się nauczyć naszych zwiększenie siły i rzut młotem. Rzut młotem trzeba, to jest później wymagania. To trzeba mieć ukończenie trzeciego questa. Rzut młotem. Zbierz w sobie całą siłę i podnieś młot. Teraz spróbuj wykonać rzut. Udaje się za pierwszym razem. Młot ma 10 damage'a, czas trwania 7 klatek. Trzeba mieć 7 klatek. Musi posiadać 4 klatki, a tu wymagania. Pokonanie bossa. Siłownia. Wchodzisz na siłownię i próbujesz podnieść 1-kilogramowy ciężarek. Dobra. Przykład pierwszego questa to na później. Potrzebne programy. Tutaj wszystko, co potrzebne jest do tej gry. Boss. Boss pierwszy na razie nie jest ukończony. Quest pierwszy. Ma 10 KP, małą obronę na ogień, ale to będzie trzeba mieć najpierw magię. Później dodam 30 punktów doświadczenia. Nagroda 30 twardy miecz i złamana ta tarcza. Quest drugi. Szczegóły 12 HP obrony 1, obrona na razie nic nie robi. Odporny na ogień. Słaba odporność na broń dystansową i ciętą. Wymagania. Ukończenie pierwszego questa. Nagroda. 50 punktów doświadczenia, tępy żelazny miecz, porwana pościel. Quest trzeci. Nagroda. 50 punktów doświadczenia, ostry kamienny miecz, nauka umiejętności rzut młotem. Szczegóły dotyczące przeciwnika. 15 HP, 1 obrony, mała odporność na broń dystansową i ogień. Wymagania. Wykonać quest trzeci i drugi. Quest czwarty. Nagroda. 100 punktów doświadczenia, kamienny grot, ostry patyk, nowa umiejętność magiczna. Umiejętność magiczna później dodam. Szczegóły dotyczące przeciwnika. 20 HP, 0 obrony. Na wszystko jest tak średni. Przejście czwartego questa. I ostatni, piąty quest. Nagroda 75 punktów doświadczenia tylko. Wymagania. Ukończenie pierwszego questa, czyli że to jest taki inny quest. Szczegóły dotyczące przeciwników. Pierwszy przeciwnik ma 30 HP, 2 obrony, słaby na broń ciętą. Drugi przeciwnik 15 HP, słaby na broń dystansową i obrony ma 0. No i takie coś. W każdym tym folderze jest takie coś. Trzeba mieć pivota. Odtwarza się i trzeba stworzyć animację, tak żeby zabić. Tak żeby pokonać wrogiego pivota. Na przykład. Przykład pierwszego questa. Dajmy na minimum. Dobra, i oglądamy Epic Wara.
A z pięści też można bić. 1 damage'a zadaje. Dobra, no to koniec mojego prezentowania tej gry. Wrzucę ją na YouTube'a, jak tylko dokończę no inwentory. Dobra, to komentujcie, łapa w górę, nara i ściągajcie tą grę.